Klub Kazimierz, czyli oddział Krakowskiego Forum Kultury, to jest takie miejsce, w którym skupiamy się właściwie wokół dwóch słów. Te słowa to jest spotkanie i kultura. W związku z tym spotykamy się wokół kultury, spotykamy się wokół ciekawych ludzi, którzy, których w Krakowie nie brakuje. Spotykamy się wokół książek, wokół muzyki, wokół teatru, wokół sztuki. I raz na trzy miesiące jest takie spotkanie jak dzisiaj, to znaczy spotkanie wokół wymiany ubrań i wymiany książek. Wymieniamy się książkami w Klubie Kazimierz każdego dnia, ale dzisiaj jest sobota, to znaczy, że ludzi jest dużo więcej i że mamy czas na to, żeby się z nimi spotkać, czyli porozmawiać, zapytać o to, co możemy dla nich zrobić, co możemy tutaj zorganizować, a to jest dla nas największa wartość. A przy okazji dbamy dzięki temu o środowisko, bo to też jest dla nas bardzo ważne, żeby włączyć to w nasze działania, czyli nie kupować, kupować, kupować nowych rzeczy, tylko wymieniać się na tyle, żeby tej produkcji ubrań było trochę mniej. Wystarczy przynieść jedną rzecz i teraz właśnie tym się różni swapping w Klubie Kazimierz od innych swappingów, że my się wymieniamy ubraniami i książkami. Czyli wystarczy przynieść jedną książkę albo jedno ubranie, a wziąć tyle, ile się chce. I oczywiście ludzie przychodzą z całymi torbami ciuchów i z całymi torbami książek. I widziałam, będąc tam w pierwszej sali, gdzie są książki, że również pojawiają się rozmowy, dyskusje, że, że, że wymieniają się właściwie na bieżąco. I o to nam chodziło, bo tak jak powiedziałam, spotkanie to jest ten Ta, ta główna idea tego, co się tutaj odbywa.